Cześć, witajcie. Słuchajcie, przypominam, że dzisiaj o dziewiętnastej jest spotkanie. Tak? O dziewiętnastej jest spotkanie online. Spotkanie z Wojtkiem, który zajmuje się trochę tak bardziej w praktyce tym wyrzucaniem demonów i pozbywaniem się mm, tych wszystkich rzeczy. Część tych nagrań ze spotkań wrzuciłem tutaj, czyli to, to, to i to ostatnie, ale to, co jest tutaj wrzucone, to nie jest wszystko.
A ty wiesz, że
Tu oprócz tego mieliśmy jeszcze później rozmowę inną, można było jakieś pytanie zadać, coś tam się działo więcej, tak? Więc tu nie wrzucam wszystkiego. Tu wrzucam tylko to, co było do, dostępne. Te spotkania będą krótsze, bo tam było czterdzieści pięć minut, ale generalnie mamy te czterdzieści minut na, na Zoomie, więc trzeba sobie wcześniej ten Zoom zainstalować i sprawdzić, jak to działa i tak dalej. Więc zaczynamy dzisiaj o dziewiętnastej. Jeżeli będzie czas i tak dalej, to też będzie można zadać pytania, coś w rodzaju jakiejś rozmowy, czegoś tam, coś jest więcej. Ale mm, a propos tego, co się zadziało, słuchajcie, tydzień temu. Ja też słucham tych spotkań i tak naprawdę, mm, słuchajcie, mm, tutaj jest taka tabelka, nie? Co Wojtek zrobił, a Wojtek sam to zrobił. Nie ma tego w żadnej książce. To są Wojtkowe doświadczenia z tym, jak to się działo, na podstawie Biblii. Ja to z Wojtkiem rozmawiałem o tym dużo. I to, co jest tutaj napisane, no rzeczywiście, no zgadzam się praktycznie ze wszystkim. Czasem coś jeszcze dopisał więcej, ale trzeba jakoś schemat zachować, żeby było tylko troszkę, no żeby to było jakoś tak łatwo, łatwo ten, łatwo przekazywalne, nie? Więc zapraszam serdecznie na spotkanie. To słuchajcie, unikatowa rzecz, że tak powiem, nawet na świecie zdaje się, bo mało kto się w ogóle zajmuje czymś takim, żeby w ogóle wrócić do tego, że jest duch, dusza, ciało i otoczenie i że to ma ze sobą interakcję i że na jedno na drugie wpływa i tak dalej, jak to, jak się w tym odnaleźć i tak dalej. Tego praktycznie nie ma, słuchajcie. Są jakieś doświadczenia duchowe, ludzie uciekają w jakieś religie, nie wiadomo w co i tak dalej. I takie rzeczy wyskakują, nie? I a propos tego, ostatniego, ostatniego tego wykładu, co wam tutaj wrzuciłem, specjalnie go całego wrzuciłem, nie pociąłem, tak jak ostatnio, tylko wrzuciłem cały, bo trzeba cały przesłuchać. I a propos tego całego, stwierdziłem, że sam sobie też swoje życie, życie przepatrzę pod tym kątem. No i co mi wyszło? Co mi wyszło?
Tak sobie przepatrzę, żeby sprawdzić, czy jakiś tam jeszcze duch we mnie się nie, nie panoszy, tak? Czy jakiś duch nie jest zapraszany przeze mnie, tak? Czy jakiś duch, że tak powiem, nie ma u mnie gościny. I jak się tak popatrzyłem dobrze w tą tabelkę,
Zacząłem sobie, słuchajcie, tutaj e, tą tabelkę, to znaczy, że duch został wezwany. Można przez okultyzm, praktyki religijne, zabawy, rodzice, dziedzictwa, autorytety i tak dalej. I zacząłem sobie
tak, że tak powiem, przepatrzeć swoje życie, oglądać, co się tak naprawdę zadziało. I wiecie, i doszedłem do wniosku, spotkałem się w swoim życiu z jednym przedziwnym takim duchowym doświadczeniem. I to duchowe doświadczenie zadziało się u mnie na bierzmowaniu.
Na bierzmowaniu. Miałem bardzo dosyć specyficzną sytuację z tym bierzmowaniem, bo tak naprawdę ksiądz mnie uratował, dosłownie, bo nie chciałem iść na bierzmowanie do innej parafii, jak to w Polsce jest, nie? Bo tam było więcej moich kolegów ze szkoły. Ksiądz powiedział, że to trzeba mieć zezwolenie ze swoje, od swojego proboszcza. To poszedłem do swojego proboszcza załatwić to i tak dalej. A to już było w liceum, jeszcze liceum wtedy było już nie, nie ten. I poszedłem do swojego proboszcza. Proboszcz na to, nie, dzień dobry, dzień dobry, przedstawiłem, jak o co sprawa chodzi, a proboszcz na to, szczęść Boże mi stąd. Pokazał na drzwi. Od tamtej pory mam bardzo fajne powiedzenie, szczęść Boże mi stąd. Dziękuję za to błogosławieństwo, więc zrobiłem szczęść Boże z Kościoła katolickiego. Posłuchałem tego księdza proboszcza. W końcu, no ale wtedy się nie zrobiłem tego, tylko wtedy akurat szukałem bierzmowania. W ogóle motywem do mojego bierzmowania tak naprawdę był trochę lęk, strach, a może tak wszyscy idą, albo co to będzie, dlaczego? Bo w mojej rodzinie była taka sytuacja, że mój wujek nie miał bierzmowania i po tym jak chciał brać ślub, to miał trochę problem, bo ksiądz mu kazał zrobić bierzmowanie. Więc e, mowa jest w Polsce taka, że do ślubu trzeba mieć bierzmowanie. Więc po co jest to bierzmowanie? Po to, żebyś potem ślub uzyskał. E, no i ja mniej więcej z takiego motywu szedłem po to bierzmowanie. Mm, totalnie nie wiedziałem, co tam się dzieje na tym bierzmowaniu, coś tam niby mówili, coś tam ten i tak dalej. No ale motywem było takie, że no taki trochę, taki delikatny lęk, delikatny strach, a jak to będzie w przyszłości, a żeby mieć te sprawy uporządkowane, żeby tak jak będzie ślub później, to żeby tam łatwo się mm, dostać. No i to było motywem mojego bierzmowania. Mm, dosyć niefajny motyw, no ale to w tym kraju tak ta religijność wygląda, trzeba się przyznać, tak, trzeba to ogarnąć, że to tak wygląda. No i słuchajcie, coś na bierzmowaniu się przedziwnego zadziało, bo tam trzeba było uklęknąć, czyli tak naprawdę wedle tej tabelki
Tutaj zrobić, słuchajcie, jakąś praktykę religijną, tak? Zrobić, wezwać ducha, zrobić praktykę religijną, więc jakaś tam
praktyka religijna była. No ja tak uklękłem, taki mnie lęk ogarnął, taki strach totalny. Nie wiedziałem, co się dzieje, nie wiedziałem, gdzie ja jestem, co to za strach, co to za lęk. I wtedy mm, świadek tego bierzmowania położył ręce na moich ramionach, tu i tu. I wtedy takie, taki niesamowity pokój na mnie zszedł. Po prostu mm, jak się czasem słucha o doświadczeniach religijnych i tak dalej, to sobie myślę, no coś takiego miałem. Taki niesamowity pokój na mnie wszedł. Po prostu taka, mm, nagle taki, o, nie jestem sam. O, już nie ma tego lęku strasznego. I taki pokój, takie... To jak ktoś szuka doświadczeń religijnych, to tam do, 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 doświadczyłem doświadczenia religijnego. I jak się później nawracałem, jak później zacząłem czytać Biblię, zacząłem patrzeć, o co to chodzi, to cały czas miałem to wspomnienie, że takie dziwne doświadczenie miałem tam w Kościele katolickim. Ale nie do końca sobie to zdawałem. Słuchajcie, Kościół katolicki pod, był pod wezwaniem Matki Boskiej Nieustającej Pomocy, zdaje się, o ile dobrze pamiętam.
E, tak, sprawdziłem Matki Boskiej Nieustającej Pomocy. E, <laughs> I co, wiecie, ja sobie tak naprawdę do zeszłego tygodnia nie zdawałem sprawy, co to się zadziało. Nawet jak się już nawróciłem i przyszedł Duch Święty. Duch Święty, ten prawdziwy, bo później czytałem, że bierzmowanie to teoretycznie Duch Święty ma przychodzić na bierzmowanie. Więc ja sobie myślę, czy to Duch Święty przyszedł do mnie, czy nie. Jakoś nie czułem żadnego, wiecie, nie czułem, żeby się coś wielce zmieniło wtedy w moim życiu na tym bierzmowaniu. Nic się nie zmieniło tak naprawdę, takiego widocznego. No jedynie miałem takie doświadczenie dosyć dziwne, nie? No później moje życie totalnie się, że tak powiem, karaskało, totalnie się waliło na wielu frontach e, i tak dalej. Zawsze byłem jakiś taki pomocny i tak dalej, ale od tego momentu stałem się, zauważyłem, że stałem się jeszcze bardziej pomocny. Nie widziałem tego, nie? Dopiero to zauważyłem w zeszłym tygodniu. Teraz wam powiem, co, co zauważyłem w zeszłym tygodniu. E, więc, a w każdym razie, jak przychodził Duch Święty, ja się, słuchajcie, ochrzciłem w wodzie, no i czytałem Biblię, no i teraz zgodnie z taką faktyczną kolejnością trzeba prosić o Ducha Świętego. I Biblia mówi wprost, proście o Ducha Świętego, Jezus powiedział. Prosić, prośba, tak? Prośba. Wiecie, i tak naprawdę teraz mi dopiero coś tknęło, że jak przepatrzyłem tą tabelkę, tutaj co Wojtek zrobił, tak? E, nie to, nie tą tabelkę. No w każdym razie tą tab- e, już, już tą tabelkę tutaj.
Jak ją przepatrzyłem, tak? Wiecie, to była jakaś praktyka religijna wtedy, nie? W tym kościele rzymskokatolickim. Ja wtedy,
słuchajcie, tak naprawdę nie prosiłem. Po prostu ja poszłem z lęku po coś, żeby coś tam w przyszłości uzyskać, mieć jakieś tam granty, w sensie ślub bez problemów, nie? To była moja jedyna potrzeba, że tak powiem. Nie miałem żadnej innej potrzeby, nie miałem żadnej prośby i tak dalej. No i co się zadziało, słuchajcie. Jak przyszedł Duch Święty i ja zacząłem prosić o Ducha Świętego. Później, jak już się ochrzciłem, tak w zasadzie chyba z dziesięć lat później i tak dalej, zacząłem naprawdę prosić o Ducha Świętego. Duch Święty, przyjdź. Kilka osób zaczęliśmy prosić, bo tym chrzcie coś tam chrzciliśmy, było nas więcej i te kilka osób się zebrało na taką listę mailingową i wzajemnie się modliliśmy, żeby Duch Święty przyszedł. I po jakimś czasie każdy naprawdę miał doświadczenie, że przyszedł Duch Święty. Ja akurat miałem takie doświadczenie, że przyszedł na mnie Duch Święty. Słuchajcie, chodziłem na spacery codziennie praktycznie, mówię, szukam wiatru w polu, tak mówiłem, że wychodzę i szukać wiatru w polu. W sensie szukałem Ducha Świętego, niech on przyjdzie w końcu, nie? I się modliłem, modliłem, żeby przyszedł ten Duch Święty. No nie przychodził, nie czułem nic. Nie czułem nic. Szukałem cały czas jakiegoś totalnego odczucia, nie? Szukałem totalnego jakiegoś czucia, jakiegoś takiej świadomości, że przyszedł Duch Święty. No nic nie czułem. Bardzo możliwe, że Duch Święty przyszedł tak naprawdę w czasie chrztu i tak dalej, nawrócenia, ale nie czułem. No ja chciałem mieć jakąś oznakę, tak? Gdzieś tam wyczytałem, że dar języków się pojawia. No ale nie mam tego daru języków, nie? Nic nie mam, tak? Nie czułem. I słuchajcie, chyba kilka miesięcy tak chodziłem po prostu, już tak byłem przemęczony tym chodzeniem, szukania Ducha Świętego. I usiadłem do komputera, do pracy I tak nagle siedzę przy komputerze, siedzę i nagle tak otwieram usta i zaczynam się modlić tymi innymi językami, tym darem języków, jak piszę w Biblii. Wiecie, nie czułem nic, nie czułem, ja wiedziałem, że to jest Duch Święty. Miałem pełne przekonanie, że to jest właśnie Duch Święty. Nie miałem, słuchajcie, tego takiego żadnego odczucia pokoju, nic, jakiejś emocji żadnej nie, do mnie nie przychodziły, było to wszystko na totalnej łagodności. Po prostu ja byłem w takim napięciu, że Duch Święty jakoś nie mógł przeze mnie przemówić wcześniej. A jak usiadłem w końcu, po kilku miesiącach takiego napiętego szukania i tak dalej, usiadłem na spokojnie, odpocząłem, tak naprawdę wyluzowałem, to Duch Święty zaczął do mnie wstępować, zaczął przychodzić. Ja się zacząłem modlić wtedy na językach, zacząłem się więcej modlić na tych językach. Jak się modliłem coraz więcej, tego dnia pamiętam, już następne dni tak wyglądały też, to tak naprawdę odczuwałem coraz większy pokój, taki, ale nie taki pokój, że on tak nagle stąpił po takim wielkim lęku, jak wtedy na bierzmowaniu, bo na bierzmowaniu był wielki lęk i potem wielki pokój, nie? I to było takie dziwne. Nie, to w ogóle czegoś takiego nie było. To był po prostu totalny pokój, taki pokój, że ja po prostu czułem się wyluzowany. Pamiętam, nie mogłem przejść z pokoju do, do, do kuchni czasami, no po prostu e, czułem się tak wyluzowany, że mi się nie chciało mięśni napinać i sobie leżałem na podłodze. Się modląc na tych językach, się śmiejąc, się radując, ciesząc, tak naprawdę odpoczywając. Tylko tak, y, też to nie było takie, że mi coś ładnęło. Ja byłem w stanie no, momentalnie natychmiast wstać i to przerwać, ale nie chciałem po prostu. Chciałem się, że tak powiem, y, w tym Duchu Świętym, że tak powiem, totalnie zanurzyć, nie? I, i tak wyglądał Duch Święty. E, Podczas gdy sobie tak, wiecie, jeszcze jedno, jeżeli mieliście jakieś takie doświadczenie wcześniej i myślicie, że to może Duch Święty na was wtedy stąpił, tak jak ja myślałem, na tym bierzmowaniu Duch Święty stąpił, to nie, tak nie jest. To ta teologia, że Duch Święty może tak, no wiecie, idziesz sobie, idziesz sobie i nagle na ciebie Duch Święty wstępuje i tak dalej, albo coś tam bez tej prośby od Ducha Świętego, to jest Stary Testament. I Stary Testament też był ograniczony tak naprawdę do narodu izraelskiego, narodu żydowskiego. Tam wstępował rzeczywiście Duch Święty, ludzie nie do końca prosili o Ducha Świętego, na przykład na Samsona, Samson był wypełniony Duchem Świętym, tak? Saul i tak dalej, czyli budowniczy arki, znaczy tabernakulum, tak? Przybytku, byli wypełnieni Duchem Świętym i tak dalej, ale Duch Święty zstępował na nich, tak? I cały Stary Testament polega na tym, że Duch Święty zstępował na tych jakby członków narodu Abrahama. W związku z tym, że oni byli właśnie z tego rodu wybranego, z Abrahamowego, tak? Abraham, który zawarł przymierze z Bogiem. Ale poza tym Duch Święty, że tak powiem, nikogo nie gwałcił, nikogo nie, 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 nie wstępował tak na siłę i tak dalej. Tak jak to się u mnie zadziało na tym bierzmowaniu, bo to było takie przedziwne, ja nie wiedziałem, co się dzieje i tak dalej, ja nie prosiłem, nie? I I to był Stary Testament, ale Nowy Testament mówi proście, a będzie wam dane. Proście, a będzie wam dane. Się coś totalnie odmieniło. Jak nie prosisz o Ducha Świętego, nie pragniesz tego, tak? Ehm, poczytajcie o tym dokładnie, tam jest dokładnie powiedział. Jak nie pragnie się tego, to to no, no nie przyjdzie, tak? To trzeba zacząć prosić, pragnąć, staraj, starać się o dary, starać się o takie rzeczy, o dary Ducha Świętego. Trzeba się o te rzeczy starać, o te rzeczy prosić, o te rzeczy jakoś starać jeszcze, starać. Na przykład omówiłem w tym ostatnim odcinku o tym koronawirusie, żeby pozbyć się tych nieprawości swoje, ze swojego życia. To, to jest też staranie się o dary tak naprawdę, bo ym, mówiłem o tym Szymonie, który próbował kupić te dary, nie? Ym, próbował kupić te dary, to mu, że tak powiem, miał odmówione tych darów, nie? Ma się starać, inaczej jakoś się staramy. Nie kupujemy się tych darów, tylko się staramy. Nie możemy ze swoimi nieprawościami przyjść po dary Ducha Świętego. Więc żeby przyjść po te dary, tak Bóg pokazuje, że trzeba się pozbyć tych nieprawości i tak dalej, nie? Ehm, tak to, słuchajcie, wygląda, nie? Może się jeszcze inaczej się trzeba starać, nie? Nie wiem, każdemu to inaczej Bóg pokazuje, ale w każdym razie o te rzeczy się trzeba starać. I wiecie, tak sobie na szybko wygoniłem tego, tego ducha, co tutaj wszedł wtedy w bierzmowaniu i poczułem, słuchajcie, taką wolność. W tym tygodniu, chyba w czwartek, w piątek to było, czy w sobotę, w zasadzie kilka dni temu, poczułem totalną wolność. Tak naprawdę zobaczyłem, że ja w moim życiu od czasu tego bierzmowania, od czasu tego ducha, który przyszedł do mnie i zamieszkał gdzieś we mnie w czasie tego bierzmowania, tak naprawdę czułem się, że nieustannie muszę komuś pomagać. Czułem taką w sobie totalne chęci do pomocy. To była Kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Nieustającej Pomocy. I ja autentycznie po prostu dostałem jakiegoś takiego ducha empatii, ducha nieustającej pomocy. Czy ja będę spał, czy ja nie będę spał, czy ja się psychicznie rozwalę przy kimś, przy czymś i tak dalej. Ja muszę komuś nieustannie pomagać. Ja, że tak powiem, będzie ze mną źle, nie jakaś kara od Boga, to w ogóle nie chodziło o karę od Boga. Po prostu jakieś takie bóstwo we mnie się zrodziło, tak? Jakieś takie, nie wiem, jakiegoś takiego Boga dodatkowego, bóstwo, takie jakiegoś bożka domowego, gdzie to mówi bożki domowe, tak? Czy jakieś takie swoje zwyczaje dziwne, ubóstwiane. I miałem jakiegoś takiego bożka domowego nieustającej pomocy, nieustającej empatii wszystkim, nie? E, wiecie, po, <laughs> i, za, <laughs> i to się w każdym aspekcie mojego życia działo. Na, nawet, słuchajcie, w tej, mówiłem ostatnio, że e, porządkuję sobie rzeczy w pracy, nie? E, I, i miałem taki problem w pracy. E, miałem taki problem. Ja robię zlecenie i ja się zawsze tak albo się za mało cenię, albo tam czasem komuś coś obniżam, albo coś tam i tak dalej. Zawsze w dół, zawsze w dół, zawsze w dół. Dlaczego, nie? Czasami komuś to nawet coś za darmo robiłem, nie? E, dlaczego sobie myślę, no kurczę, no ja każdemu chciałem pomagać, nie? Ostatnio to już po prostu wystawiłem fakturę jednej firmie, nie? A ja pani długo współpracujemy, a ona pisze, no panie Tomku, wstydziłby się pan, że tak mało, nie? E, I tak dalej. No nie, no teraz następną fakturę planuję wystawić im znacznie <laughs> więcej, nie?
Sama mi to zasugerowała, że mi więcej wystawi, bo firma robi wielkie rzeczy, tak, a ja im takie drobnice wystawiam. A no bo co? No bo ja muszę nieustannie każdemu pomagać, nie? Nieustannie każdemu y, pomagać, nie? Po prostu, nie? Nawet obniżając tą cenę za swoje. Po prostu. I wiecie, i tak naprawdę oczy mi się otworzyły. Tak naprawdę efektem tego ty- spotkania, które tydzień temu Wojtek zrobił, efektem tego, co Wojtek powiedział, e, oczy mi się otworzyły. Po prostu ten duch wezwany w postaci tej praktyki religijnej tutaj, tak, czy jakiegoś dziedzictwa po moim wujku chrzestnym, czy, czy kimś tam tym świadku, który ze mną był, po prostu sobie wyrzuciłem go, poszedł w autorytecie Jezusa, tak, i nagle mi się uszy otworzyły, że tak powiem, na Ducha Świętego. Nagle po prostu usłyszałem Ducha Świętego w tym aspekcie. Nie znaczy, że Ducha Świętego nie było we mnie, był we mnie, tylko po prostu w tym miejscu, yy, nie wiem, dajmy na to, że jestem jakoś taką, nie wiem, ciałem, to w tym miejscu gdzieś miałem zamglone, zamgloną widoczność, taką zamgłą po prostu. E, czytałem, otworzyłem Biblię, tak? I przeczytałem jakoś tam kawałek strony i tak dalej i nagle zobaczyłem zdanie, którego ja wcześniej nie widziałem. Byłem po prostu, z dziesięć zdań, a ja na kilka zdań byłem po prostu totalnie ślepy, nie? E, totalnie ślepy. Co mnie oślepiało? Ten duch mnie oślepiał, ten duch empatii, duch nieustającej pomocy e, i tak dalej. On mnie po prostu męczył, dręczył i tak dalej. I, że tak powiem, od trzech dni czuję wolność od tego. Wolność od tego. Sam się o to pomodliłem, żeby to ze mnie wyszło i tak dalej, w autorytecie Jezusa. E, więc to musiało opuścić po prostu, tak? E, ujawnione, tak? Mm. E, więc takie są, słuchajcie, efekty tych e, spotkań, słuchajcie. Ktoś mi tu mówił, e, Tomek, słuchaj, zacznij tak, nagrywaj tak cały czas te, te przez, sugeruję się, żebyś, ktoś mi sugerował, żebym nagrywał cały czas te nagrania o tych chorobach psychicznych i tak dalej. A ja tak mówię, ty słuchaj, ale wiesz co, no e, ja wychodzę z tych problemów psychicznych, ja już ich nie mam zamiaru więcej pielęgnować, mieć i tak dalej. E, nie mam zamiaru ich pielęgnować, mieć i tak dalej. Że tak powiem, no zapraszam w te wtorki, tak, z Wojtkiem te rozmowy i tak dalej. Wojtek ma do tego powołanie, on się z tym czuje dobrze. Miał kiedyś, jak opowiadam na jednym nagraniu, miał kiedyś kogoś bliskiego, który miał schizofrenię, no i tam zginął przez to i się modlił do Boga, żeby Bóg to jakoś tam poukładał, rozwiązał. No i od tamtej pory yy, ma, ma ku temu, że tak powiem, chęci pomocy i tak dalej, nie? E, więc naprawdę zapraszam Was w te wtorki o dziewiętnastej. E, To nie, to jest jakiś początek, słuchajcie. Początek tak naprawdę, mówię, zaczynamy, bo nie znajdziecie czegoś takiego tak naprawdę. Jest kilka książek, o których wam już mówiłem, e, jeszcze wam będę mówił. Jest kilka książek, które opisuje te tematy w różnych aspektach, tak? Ale to, co tu robimy, jest tak naprawdę czymś totalnie nowym moim zdaniem, tak? Po prostu spojrzenie na człowieka w formie nawet naukowej wręcz, ale naukowej przez pryzmat Biblii. Więc tego tak naprawdę no, nie było do tej pory po prostu, nie?
Nie było do tej pory, więc planujemy to jeszcze kilka rzeczy zrobić innych w tym względzie, o czym co będziecie na pewno widzieli. W każdym razie zapraszam dziś na dziewiętnastą i też zapraszam do odsłuchania tego poprzedniego nagrania, tak, egzorcyzmu w praktyce, źródła problemów duchowych i zastanowienia się, czy w swoim życiu nie mieliście właśnie jakichś takich dziwnych doświadczeń, które gdzieś tam pielęgnujecie, które są nawet już zapomniane, bo u mnie to było takie trochę zapomniane. Ja się przez długi czas, odkąd się nawróciłem, zastanawiałem się, co to wtedy było. Czy to Duch Święty na mnie wtedy zstąpił, czy nie. No dzisiaj wiem, że nie. To Duch Święty na mnie wtedy nie zstąpił, bo po pierwsze ja nie prosiłem o Ducha Świętego, nie pragnąłem Ducha Świętego, nie miałem o tym pojęcia, nie wierzyłem w ogóle w Jezusa, wierzyłem, że istnieje, wiesz, Bóg to jakiś tam jest, ale czy Jezus jest moim Zbawicielem, czy nie, to ja nie wiem do końca. Nie pragnąłem, więc nie zstąpił wtedy na mnie Duch Święty. To był inny duch, tak? To był inny duch. Bardzo, słuchajcie, z takim pięknym doświadczeniem, że najpierw przychodzi lęk, a potem niesamowity pokój. Potrafią być podstępne, tak? Bardzo prosto, wiecie, kogoś wylękać, a nagle mu dać pokój, tak? Przychodzą cię, dręczą, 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 a nagle ci dają spokój. I ty, wow. I tak to, jak to taka ulga była, słuchajcie. No, fajny podstęp, nie? Ale, ale no jednak, że tak powiem, won, nie? Nie tędy zabawa, tak? Nie ze mną te, nie ze mną te klocki. Nie ze mną te klocki, więc trzeba było to wygonić, więc jeżeli macie mieć takie doświadczenia przedziwne, duchowe i tak dalej, to zapraszam was. Można z Wojtkiem, czasem Wojtek się tam modli na żywo na tych spotkaniach i tak dalej, o uwolnienie z takich rzeczy. Nie wiem, na razie to jest taka forma wykładu i potem krótka forma rozmowy, może to przejdzie w jakieś takie formy rozmów, pytań, jak będzie więcej osób przychodziło. W każdym razie zapraszam. To są autentyczne rzeczy, które można już teraz przeżyć, że tak powiem. No, mówię na swoim świadectwie, akurat się tak zdarzyło, <clears throat> że jakiś tam jeszcze brud we mnie był. No nie twierdzę, że jestem super święty w tym momencie, tak, ale nie, znaczy święty, super oczyszczony, tak, bo gdybym był super oczyszczony i tak dalej, to byłbym jak Jezus już w tym momencie, nie? W sensie taką mam granicę, starczy jak uczeń będzie jak mistrz jego, tak Jezus powiedział, więc skoro jest moim mistrzem, więc starczy jak będę jak on, więc jeszcze muszę, że tak powiem, na tej drodze iść, po kolei zrzucać jakieś stare kajdany, związania. Pewno jeszcze takich rzeczy się objawi w moim życiu więcej. W każdym razie mówię, od trzech dni czuję zmianę, czuję po prostu ulgę, nie? Czuję ulgę. Inaczej inne sny w ogóle, inne wszystko tak naprawdę. Od prostego spotkania, słuchajcie, tutaj na, na Zoomie, prostego posłuchania tego, co było mówione, a nie tylko filozofowania na ten temat, tak? Przyjęcia tego, co było mówione, bo czasem trzeba coś przyjąć po prostu. Nie tylko filozofować na dany temat. Okej, okay, trzymajcie się i do zobaczenia o dziewiętnastej, kto, kto będzie chciał wpaść.